Sąd Najwyższy, drodzy Państwo, co ciekawe, a dlaczego ciekawe powiem już za chwilę, powiedział: nie, bujajcie się. Tutaj na miejscu w Szczecinie ta sprawa ma się rozstrzygnąć przed miejscowym sądem. Był częścią machiny wyprowadzającej pieniądze, piorącej pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, <laughs> kłaniam się nisko, raczej dobry wieczór, drodzy Państwo. No, zima zimą, ale no, pewne procedury, myślałby kto, skute pod lodem czekają na lepsze czasy. Otóż nie, no bo oto dziś ruszyło się ta lokomotywa, jak u znanego polskiego klasyka, ruszyła ospale, ale jednak te koła zabuksowały na torze i powoli się rozpędzają, także nabiera ten parowóz powoli rozpędu. O co chodzi? O tej patoprawicy, o człowieku, który jest no, wyjątkowo mendowatej natury, znany hejter, taki no, żygawiczny aż hejter, który przecież no, tylko nie na tym wypłynął, drodzy Państwo, że pisał pod adresem odpowiednich osób bardzo, powiedzmy to, brzydkie wpisy w social mediach, oskarżające o różne rzeczy, no, pełne podłości, chamstwa, no ale przecież tak naprawdę przede wszystkim to jest człowiek, który, no przepraszam za to, to jest człowiek, który tak naprawdę był częścią machiny wyprowadzającej pieniądze, piorącej pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości. W jaki sposób? No jak Państwo pamiętają, ta mendoweszka pochodzi ze Szczecina. No i w pewnym momencie przytrafiła się okazja, żeby po prostu przepompować kilkanaście milionów. Konkretnie prokuratura wyliczyła, że akurat w tym wątku afery chodzi o 16 milionów. Otóż Szmatecki za te pieniądze założył kilka portali, które miały jedno zadanie: chwalić Szmateckiego, no i pokazywać, jakim to on jest skutecznym, znakomitym politykiem, po to, żeby starać się o reelekcję do Sejmu, co mu się zresztą przecież, jak Państwo wiedzą, niestety udało. No więc powstały trzy portale internetowe, portale, które brały pełnymi garściami, tak jak, nie wiem, brała Wirtualna Polska, tak jak brał Onet, tak jak brał RMF, tak jak brała Rzeczpospolita, no, różne media brały, tak, mówię tutaj o tych mainstreamowych, pieniądze od Ziobry, natomiast no, też za pieniądze z funduszu, czyli nasze pieniądze, pieniądze podatników, również zakładano nowe media elektroniczne. Tak właśnie postąpił Szmatecki, no bo co jak co, ale on wie, jak sprawy w tych social mediach, w mediach społecznościowych rozgrywać. Tak też się stało, więc no, pokazał po raz kolejny, że jednak jako ten prawak, akurat ten obszar mózgu odpowiedzialny za taką komunikację, no, wychodzi mu nader dobrze. A że za państwowe pieniądze, za nasze wszystkich pieniądze, to już inna sprawa. 16 milionów Szmatecki wyprał w ten sposób, drodzy Państwo, pochodzących złotych oczywiście milionów, pochodzących z Funduszu Sprawiedliwości. O to też ma toczyć się sprawa, no bo no, gdybym powiedział, no mówiłem o tych buksujących kołach lokomotywy, a mówię o tym dlatego, że ta sprawa miała dzisiaj ruszyć z takiego kopyta, dobrego końskiego kopyta, konia pociągowego, takiego wałacha, któremu żaden ciężar nie jest straszny. No ale zaczęło się i no, dosyć szybko się skończyło, drodzy Państwo, ze względu na to, że no, ta środa to był dzień, w którym Szmatecki złożył wniosek i sędzia złożył wniosek, bo to jest już totalny cyrk. I sędzia złożył wniosek, no kto żyw złożył wniosek pod tytułem: ja tej gorącej, śmierdzącej kupy nie chcę trzymać w dłoniach, ja ją chętnie oddam, poczęstuję kolegów z innych jednostek. W związku z czym pojawiło się pismo sędziego, żeby skierować sprawę Funduszu Sprawiedliwości, tego odprysku sprawy Funduszu Sprawiedliwości wartego 16 milionów złotych, do innej placówki sądowej, żeby kto inny się tym zajmował. Sąd Najwyższy, drodzy Państwo, co ciekawe, a dlaczego ciekawe powiem już za chwilę, powiedział: nie, bujajcie się. Tutaj na miejscu w Szczecinie ta sprawa ma się rozstrzygnąć przed miejscowym sądem. Dlaczego? No bo uznano, że zawarte we wnioskach powody tego potencjalnego przeniesienia sprawy do innego sądu są dla Sądu Najwyższego nie aż tak istotne, żeby od razu właśnie przed nowym sądem ta sprawa miała zacząć się rozgrywać. A o co chodziło? No jak wiadomo, no chodziło o to wszystko, o co chodzi zawsze w takiej Polsce powiatowej, w takich małych miastach, gdzie wszyscy się znają. No proszę sobie wyobrazić sąd w Szczecinie, gdzie wszyscy razem pracują, nie wiem, 20 i więcej lat ze sobą, gdzie przeplatają się zależności towarzyskie, biznesowe, gdzie ktoś komuś kiedyś ułatwił karierę, na coś przymknął oko, gdzie ktoś kiedyś odwrotnie upieprzył czyjąś karierę i zawiesił ją na gwoździu. Polityka ponad prawem oczywiście, układy towarzyskie ponad prawem, No, jak w wielu sądach w Polsce efekty są takie, jakie widzimy. Minister Waldemar Żurek stara się te rozsypane w drobny mak klocki poskładać z powrotem w jakąś trwałą budowlę. No i różnie mu idzie, ale tutaj akurat mamy świetny przykład, bo oto, drodzy Państwo, we wniosku o przeniesienie tej sprawy napisano, że wśród świadków, którzy mają być przesłuchiwani, jest osoba, która do dzisiaj jest funkcjonariuszem tegoż sądu. Więc no, zachodziłaby niejako, tutaj zachodziłby konflikt interesów. No ale rzekomo chodziło, tak jest przynajmniej, tak wynika z kwitów, o jedną osobę, więc Sąd Najwyższy uznał, że nie będziemy kruszyć kopii o jedną osobę, robić ambarasu i teraz wszystkiego zaczynać od nowa, żeby sprawa Szmateckiego by rozpoczęła się na przykład, nie wiem, z 2-3-miesięcznym opóźnieniem, bo przecież tak by mogło być, bo przecież, drodzy Państwo, akta, zapoznanie się z aktami, wyznaczenie wokandy, samo <laughs> wyznaczenie wokandy w naszym kraju, to są również tygodnie, jak nie miesiące, skoro, nie wiem, w Warszawie na sprawę rozwodową czeka się około roku, po czym, jak się niedawno okazało, mimo orzeczonego rozwodu, to orzeczenie może zostać uznane za nieważne, bo w sprawie o rozwód orzekał neosędzia. No, takie mamy realia w tej chwili w Polsce Anno Domini 2026, to nie są żarty. Tu trzeba zapłakać, nie tylko dlatego, że te wszystkie pisowskie kreatury liczą na to, że dożyją do wyborów 2027, w związku z czym unikną odpowiedzialności, no bo Ziobro wróci na białym koniu i wszystkim tym sprawom ukręci łeb. Wróci razem pewnie z Romanowskim, no bo już tworzą taką parę pieszczochów, prawda, naddunajskich. No ale myślę, że tutaj również takie było stanowisko Sądu Najwyższego ze względu na to, żeby pozbawić nadziei tych, którzy sprawiedliwość widzą w ukręceniu tej sprawiedliwości łba, w zabraniu Temidzie, przepraszam, tej wagi i wyrzuceniu jej gdzieś tam na złom. Nie, jak się okazuje, tak nie będzie. Sąd Najwyższy stanął na takim stanowisku, tak więc rozprawa dotycząca Szmateckiego odbywać się będzie w Szczecinie i nie przeszkodzi temu fakt, że jedna z osób, które mają być, są na liście do przesłuchania, jest właśnie w tej instytucji zatrudniona. Także dla nas dobre info, złe info dla Szmateckiego, nad czym nie będziemy przecież rozlewać łez, prawda? No i pytanie, co jeszcze się po drodze wydarzy, bo mam tylko nadzieję, że już tak prywatnie zupełnie, zaczynając mówić o tym, o czym Państwu mówiłem, o tych układach, układzikach towarzysko-biznesowo-politycznych, że wcześniej czy później nie pojawią się nowe wątki, no bo Sąd Najwyższy też musiał brać to pod uwagę, czy w toku procesu nie pojawią się wyjaśnienia, które spowodują na przykład, że trzeba będzie dowołać kolejnych świadków, którzy są no i bezpośrednio, tak jak jedna z tych osób, które mają być przesłuchane, zaangażowani w pracę tego sądu, że zachodzi jakiś konflikt interesów, że zachodzi jakiś konflikt etyczny, ale jak rozumiem, skoro Najwyższy Sąd tym razem, no to wie, co robi. Tak jak mówię, my, ludzie o nastawieniu demokratycznym, przywiązani do litery prawa, cieszymy się o tyle, że w końcu czas pewne sprawy, ja wiem, dla wielu z Państwa i dla mnie też, teraz jest ten czas, kiedy one powinny być zamykane po tych 2 latach rządów, ale niestety teraz dopiero niektóre nabierają rozpędu. Ten rozpęd musi przyspieszyć, musi być punktualny jak pociągi czeskiego przewoźnika RegioJet, nie jak Intercity, bo to byśmy się nie doczekali w najbliższej dekadzie, żeby ta sprawa się zakończyła. Waldemar Żurek, cały aparat sprawiedliwości, machina sądownicza mają tę świadomość, drodzy Państwo, że jesienią roku 2027 może być różnie i nie powinniśmy wpadać w euforię, na przykład po dzisiejszym badaniu OGB, które wskazuje, że już Koalicja Obywatelska aż na 10% odsadziła Prawo i Sprawiedliwość, czyli 38 koalicja, chciałem powiedzieć PO Koalicja 38, PiS 28, ale niestety dalej na pudle jest Konfederacja, która ma kilkanaście, 12 dokładnie, więc to już jest 40. A jak dorzucimy do tego Brauna, który jest na czwartej pozycji, to jest 50% dla patoprawicowej przyszłej, oby nie oczywiście koalicji, więc Lewica poza Sejmem, jedna i druga, PSL, ale to akurat nas cieszy, daleko poza Sejmem, nie wspominając już o jakiejś tam śmiesznej Polsce 2050. Tym bardziej, mając tego wszystko świadomość, Panie Waldemarze, Wysoki Sądzie, proszę czynić swoje powinności. Chcemy w końcu, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, zobaczyć efekty tych prac. No a ja mam jeszcze osobiście nadzieję wielką, że zobaczymy efekty państwa wciskania guzika subskrybuj. Bardzo nam na tym zależy. No zostało nam dosłownie 400 subskrybentów potencjalnych. Jeżeli 400 osób, które jeszcze tego nie robią, dzisiaj wcisną dzwoneczek, to mamy równe 200 tysięcy subskrybentów, a to otwiera przed nami zupełnie nowe możliwości. Oczywiście proszę również nie zapominać o łapkach w górę i o licznych, jak zwykle, komentarzach.